Myślicie, że przyjmowanie feedbacku pozytywnego to żadna filozofia? Przecież to jest tak proste jak... No właśnie, czy oby na pewno wiecie, co zrobić, a raczej czego nie robić? Zapraszam do mojego kolejnego antyporadnika, w którym pokażę Wam, jak przyjmować feedback pozytywny, aby wypaść na narcystycznego buca albo zakompleksioną sierotkę. Wybór strategii należy do Was. Przede wszystkim nie dziękujcie za feedback, bo niby za co? Długo pracowaliście na swój sukces i w końcu go osiągnęliście. Czyż to nie jest powód do dumy, który powinniście ogłosić całemu światu? A tym samym naturalne jest, że każdy powinien Was podziwiać. Niech Was stawiają sobie za wzór. A jeszcze lepiej, wystawię Wam pomnik. Poza tym, wiecie, to nie musiał być rozbudowany i konstruktywny feedback. Idzie Ci świetnie, tudzież jesteś super. Nic nie znaczy, więc szkoda Waszej energii, aby to komentować. Poza tym wiadomo, że słowo dziękuję jest czystą kurtuazją. W końcu nikt tak naprawdę nie dziękuje za to, że się z Wami spotkał, prawda? Podobnie, takie dziękuję na końcu maila nie znaczy nic więcej niż do widzenia. Więc czemu nie pominąć tego zbędnego słowa? Ktoś uzna, że jesteście bucami pozbawionymi kultury osobistej? To jej czy jego problem. Wy po prostu macie swoją własną filozofię. Tudzież jesteście charyzmatyczni. A że innych to zniechęci do dawania wam pozytywnego feedbacku, czy też do rozmowy z wami, to już inna historia. A nawet jeśli to był konstruktywny feedback, pamiętajcie, że on nic nie wnosi do waszego życia. Przecież ktoś powiedział coś, czego i tak byliście świadomi. Ta sytuacja to raczej prosi się o przyznanie racji drugiej osobie. Czyli odpowiedź w stylu: to oczywiste, że mi świetnie poszło i wiem, że każdy to dostrzega. Długo nad tym pracowałam, pracowałem i wiem, że jestem geniuszem, a tym samym czuję dumę z siebie. Mówicie, że to brzmi nieskromnie? Dajcie spokój, po co być skromnym, jeśli jest się rewelacyjnym nadczłowiekiem? A jeśli inni przestaną was chwalić? W końcu, skoro już o tym wiecie, jacy jesteście wspaniali, to po co karmić wasze już i tak rozdęte ego?
Cóż, w takim przypadku przez jakiś czas może być Wam przykro. Poczujecie się niedoceniani i lekko zdemotywowani. Ponieważ każdy z nas potrzebuje od czasu do czasu potwierdzenia tego, że jest na właściwych torach i że ktoś jest z nas zadowolony. Ale nie przejmujcie się, duma z siebie na pewno zastąpi Wam taką potrzebę. Poza tym zobaczcie, to by Was szybko znudziło. Gdyby każdy Wam ciągle gratulował, próbował uścisnąć dłoń, gdy się mijacie na korytarzu, albo prosił o zdjęcie z Wami. A jednak zaczynacie czuć się nieswojo bez tych pochwał? Nie no, nie żartujcie. Kto potrzebuje potwierdzenia od innych, że jest dobrze? Chyba tylko jakiś zakompleksiony mięczak. Okej, a co jeśli informacja zwrotna była zbyt ogólnikowa? Na przykład świetnie ci idzie lub jesteś super. Czyli usłyszeliście coś, co nie za bardzo podbudowało wasze ego. Śmiało wyraźcie swoją dezaprobatę. Nie hamujcie się. Możecie powiedzieć coś w stylu: tylko na tyle cię stać? Tak to mi każdy mówi, postaraj się być oryginalny czy oryginalna. Ktoś jeszcze nie potrafi dawać rozbudowanego feedbacku i stąd taki skromny komentarz? A co was to obchodzi? Niech wróci do was, jak już się nauczy w pełni oceniać wasze umiejętności i kwieciście o nich opowiadać. Możecie także zdecydować się na zupełnie inną strategię. Uznaliście, że warto jest podziękować, bo to o was dobrze świadczy. W takim przypadku nie tylko dziękujcie w sposób górnolotny, ale także całujcie po rękach, skaczcie do góry z radości, możecie nawet skłonić się lub przyklęknąć, co tylko wyobraźnia wam podpowie. Dobrze wyreżyserujcie swoje wystąpienie. Najlepiej parę razy przećwiczcie przed lustrem i sprawdźcie, czy odpowiednio przesadnie wyszło. W kwestii języka pamiętajcie, że musi być pięknie, poetycko i barwnie. Zupełnie jak u Szekspira czy Mickiewicza, jak wolicie. Poza tym wyraźcie swoją dozgonną wdzięczność za te miłe słowa. Zaraz, zaraz, ale mówicie, że nie powinniście tak przeginać, bo nie jesteście na deskach teatru? Nie wygłupiajcie się. Przecież całe nasze życie to jedna wielka scena, a wy chcecie być pierwszoplanowymi aktorami.
Mówicie, że to jednak do Was nie trafia. To nie w Waszym stylu? Okej, to może w drugą stronę. Zagrajcie zakompleksioną sierotkę, która pierwszy raz w życiu usłyszała jakiś pozytywny komentarz pod swoim adresem. Jak to zrobić? Zawsze opuszczajcie wzrok, a najlepiej zarumieńcie się. Nie potraficie tego zrobić na pokaz? To poćwiczcie. Nic tak nie działa na innych, jak nadmierna skromność i zawstydzenie. Jeśli tak zareagujecie, inni mogą nawet pomyśleć, że ten świetny tekst nie był waszym dziełem, ale udaną współpracą z czatem GPT i stąd wasze zakłopotanie. Albo że tą prezentację czy wykresy przygotował wasz kolega lub koleżanka. Ale niech sobie myślą, co chcą. Dla was plus jest taki, że przynajmniej nie wypadliście na zakochanego w sobie bufona. Aby jeszcze bardziej potwierdzić swoją skromność oraz brak wiary w siebie, możecie także zaprzeczać pochwałom. Co mam na myśli? Wiecie, coś w stylu wcale tak dobrze mi nie poszło, zająknęłam czy zająknąłem się kilka razy podczas prezentacji. No wiesz, uczyłam, uczyłem się tego aż tyle lat i nadal mi to nie wychodzi. I tak dalej. Pamiętajcie, cokolwiek miłego usłyszycie, potraktujcie to jako wyzwanie. Czyli musicie znaleźć kontrargument. Aby ułatwić sobie sprawę i móc reagować szybko w każdej sytuacji, możecie od razu przygotować sobie gotowca w postaci wszystkich waszych negatywnych cech albo umiejętności, których nie posiadacie. Nawet jeśli to nie będzie miało nic wspólnego z tym, co usłyszeliście, warto jest pokazać innym, że tak naprawdę nie nadajecie się do niczego. Coś wam się udało? To był czysty zbieg okoliczności. Dzieło przypadku. Poza tym, co z tego, że dobrze znacie język angielski, jak nie umiecie powiedzieć ani słowa po hiszpańsku? Jesteście kreatywni? Co z tego? Nie umiecie podstaw księgowości. Umiecie się merytorycznie i dyplomatycznie wyrażać? Co z tego, jeśli nie potraficie mówić po hiszpańsku o księgowości? A na dodatek jesteście niecierpliwi i tak dalej. Pamiętajcie, musicie udowodnić, że jest więcej minusów niż plusów. A tym samym ten pozytywny feedback można sobie między bajki włożyć. Założę się, że drugą osobę tak zaskoczycie, że za nie mówi ze zdziwienia.
Natręt już odpuścił, poszedł sobie i nigdy do was nie wrócił? Wspaniale! Osiągnęliście swój cel. Przecież nie ma was za co chwalić. Jesteście tego świadomi, że nigdy nie będzie dobrze. Zawsze można dążyć do jakiegoś nierealnego ideału. Ale przynajmniej ten natręt się odczepił, nie męczy już was przesłodzonymi słowami, w które nie mogliście uwierzyć. Niech wróci z negatywnym feedbackiem, a najlepiej z porządną krytyką. To dopiero będzie coś. Czegoś takiego można słuchać wiecznie z czystą przyjemnością. Niezależnie od tego, czy wybraliście dla siebie scenariusz zakochanego w sobie buca, czy też osoby bardzo zakompleksionej, dam Wam jeszcze jedną uniwersalną radę. Nie zadawajcie pytań. Z pokerową twarzą udawajcie, że rozumiecie wszystko, nawet to, czego wcale nie rozumiecie. Feedback był zbyt ogólnikowy? Trudno, sami sobie dopowiecie, co autor miał na myśli. Jakiegoś słowa nie dosłyszeliście lub nie zrozumieliście? Dajcie spokój, to było nieważne. Liczy się jedynie efekt końcowy, czyli to, że ktoś podpompował wasze ego. Poza tym ignorujcie natręta jak tylko możecie. Co to oznacza? Jeśli jest to spotkanie face to face albo na kamerce, patrzcie w innym kierunku. Albo zacznijcie bawić się swoim smartfonem. Polecam także ziewanie. Tym samym przechodzimy do tematu przerywania. Nie słuchajcie do końca. Szkoda waszego cennego czasu. Możecie ewentualnie coś niezrozumiałego bąknąć pod nosem i czym prędzej udać się w innym kierunku. Tudzież zakończyć tego calla, jeśli to było spotkanie online'owe. Albo nawet bez słowa możecie iść, robić swoje. W końcu wiadomo, że tak wspaniałe osoby jak wy są zawsze bardzo zajęte. A przy okazji impact będzie jeszcze większy. Jeśli ktoś jeszcze raz się do Was odezwie, to znaczy, że jest skrajnie zdesperowany. Mam nadzieję, że zostawiam Was z ciekawymi refleksjami na temat tego, jak przyjmować, a raczej jak nie przyjmować feedbacku pozytywnego. Oraz że pokazałam Wam, że to wcale nie jest tak proste, jakby się wydawało, czyli że przyjmowanie feedbacku pozytywnego także jest sztuką. Dziękuję za wysłuchanie. Miłego dnia.